Witam, z tej strony Jaku, zapraszam was na kolejny odcinek serii Tomb Raider. I teraz tak. Tutaj mamy, widzę, jakąś dostępną misję. To co, zobaczymy sobie, co to za misja będzie. <clears throat> Tu właśnie zaznaczyłem sobie ten zestaw survivalowy, który właśnie w tym odcinku sobie zbierzemy i tu mam tą skrzyneczkę. I wychodzi na to, że to chyba wszystko będzie na, na ten moment i pójdziemy sobie już fabularnie do przodu. Zobaczmy, co to za misja.
Lara! Potrzebuję twoich zdolności, jeśli masz chwilę.
W czym tkwi problem?
Czekałem na ptaka posłańca ze sprawozdaniem dotyczącym ruchów najeźdźców. Musimy zawsze wyprzedzać ich o krok. Ale cholerne ptaszysko zgubiło się przez wieżę radiową. Cokolwiek to żelastwo nadaje, zdaje się dezorientować go. Człowiek, który zebrał informację, zginął w akcji. Musimy przechwycić ten komunikat, aby jego ofiara nie poszła na marne. Wiem, że potrafisz wytropić tę wronę równie łatwo, co nasi myśliwi. Pomożesz nam?
No, oczywiście, że tak.
Zrobię co w mojej mocy.
Będę wdzięczny.
No dobra. Gdzie ten ptaszek jest? No tutaj. Dobra, to idziemy akurat też w tym kierunku. Więc poszukajmy go. A właśnie, zapomniałem o tym sojuszniku, który tu leży.
Nie strzelaj! Jestem z Jacobem. Kazał nam czekać na ciebie, ale te gnojki znalazły nas wcześniej.
Boże, wszystko w porządku?
Przeżyję, ale muszę przenieść się w bezpieczniejsze miejsce na wypadek, gdyby najeźdźcy wrócili. Za tym mostem jest jaskinia, legowisko wilków. Nie będą tam szukać, ale sam nie mogę jej zabezpieczyć. Nie w tym stanie. Jeśli zabijesz wilki, będziemy mieli bezpieczne miejsce, aby przegrupować się. Może nawet znajdę coś do twojego pistoletu. Pomożesz nam?
No oczywiście, że tak.
Oczywiście, nie wychylaj się. Niedługo wrócę.
A jaskinka jest tutaj. Okej, no te, te zadanie pierwsze, które wziąłem, mi zniknęło. E, dobra, wczyśmy tą jaskinię najpierw.
Jacob miał rację co do ciebie.
No, cieszę się, że, że się mylił. O właśnie, tu jeszcze, to jeszcze wspomniałem o tym w ogóle. Dzięki wytrychu, wytrychem można teraz to otworzyć. Okej. Doświadczenie i surowce, które mamy pełno, no ale zawsze trochę expa. E, jaskinka jest w tą stronę, dobra, to idziemy. No chyba tych jelonków tutaj nie było wcześniej chyba.
A dalej są. Myślałem, że to już na początku. Przepraszam, już myślałem, że się na początku pojawią. Nie, tędy trzeba iść. No, muzyka się robi bardziej głośniej, głośniejsza. A idź. Lara, uciekaj. O Jezu. Dajcie mi się złapać. O, udało się na szczęście. A, bo chyba to wszystko. A też chciałbym je przeszukać. Dobra, skórka się zawsze przyda. No i dobra. Misja wypełniona. Wracamy teraz do niego, żeby misję wypełnić i zajmiemy się tą, zajmiemy się tą drugą misją. Dobra, gdzie jesteś?
Wyczyściłaś jaskinię? Jest bezpieczna?
Jaskinia jest czysta. Jeśli pójdziesz tam, będziesz bezpieczny.
Dziękuję. Proszę, weź to. Jacob kazał nam cię chronić, ale to nie tobie potrzebna była ochrona.
No raczej. O, celownik do pistoletu. Okej. Misja wypełniona, to dobrze. A, i teraz tam się z, z powrotem pojawiła ta misja. Dobra, to znajdźmy tego ptaka. Wrócimy do obozu a, i ulepszymy się. Znaczy, poprawimy umiejętność. Zobaczymy, jak ten celownik się prezentuje. O, gdzie ten ptak jest? Hmm. Podejrzewam, że chyba na górze.
Krew. Ten ktoś jest ranny.
Nie, to jest misja dodatkowa. Znaczy, dodatek w sensie. Co mnie na razie nie interesuje. Czekaj, drabina była tutaj. No, skacz Lara.
Na pewno ukrywa się gdzieś tutaj. Może natrafię na ślady.
Tu jest ten nadajnik. Pytanie, gdzie jest ten ptak? A tutaj jest. A co, ja mam go zabić? Chyba nie. Nie wydaje mi się. Wydaje mi. Nie, tutaj nic nie zrobię, bo ten nadajnik wyłączyłem. Co ja mam z tym ptakiem zrobić? Ja chyba mam z nim chyba podążać, chyba tak mi się wydaje. Okej. No chyba na to wychodzi, że trzeba za nim podążać. Dobra. O, ruszył się chyba. Nie, tutaj siedzi. No, rusz się, ptaszku, bo ja nie wiem, co teraz mam robić. Nie chcę na linę wskakiwać, bo możliwe, że on tutaj będzie tak siedział i się nie ruszy, a ja tam zjadę na dół. Co ja mam z nim zrobić? Mm. No mam ptaka, ale co, mam go zabić? A, uciekł jednak. Jezu. Prawie bym zginął. A gdzie on teraz jest? Tam poleciał, no dobra. Dobra. Zajączek? No już go spłoszyłem, więc już go nie złapiemy. Dobra.
No i gdzie teraz mam ptaszku dalej iść? Ruszysz się? Aha. Ale jaja, czyli jednak miałem go zabić. No to ekstra. Dobra, jak już tutaj jestem, to weźmy sobie tą skrzynkę, weźmy. Tę go skrzynkę, która jest na dole. Tylko pytanie, jak teraz stąd zejść? A, tutaj. Dobra, zjeżdżamy. No, ja zrozumiałem, że mam tego ptaka śledzić czy coś, ale widocznie chodziło o zabicie. Szkoda, że nie, gra tego nie wyjaśniła. Dobra, i teraz wchodźmy do tej jaskini. Tutaj zaznaczmy sobie ją wejście. Właśnie pamiętam, gdzie ono było. Tutaj, tak? Nie, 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 Lara, wstań. Góry. Okej. Żeśmy się trochę nie zrozumieli. A właśnie tutaj, właśnie tutaj zapomniałem o tym miejscu. To też było coś niedostępne. O tej wieży to ja byłem, to ja pamiętam. Co tutaj było? Surowce to wiadomo, że weźmiemy. Aha, tu ta skrzynka była, okej. Którą żeśmy wcześniej zabrali. Metalowe bariery. Hmm. Przydałaby się puszka. Czekajcie. Może coś tu w okolicy może jest, co można użyć do wysadzenia. Puszka byłaby najlepsza. Ale nic tutaj nie zrobię. Hmm. Dobra, czyli tutaj na razie się i tak nie dostaniemy. Bo w tej lokalizacji nie pamiętam, żeby były jakieś puszki. Chyba butelki prędzej. Czekajcie, nie, moment. Tu też jest wyjście, ale to jaskinia już jest jakby przebadana. Czekajcie, może gdzieś tutaj... O, jest karnister.
Ciekawe, czy wystarczy, że to położę yy, i strzelę w to i to wybuchnie. Ale wątpię w to. Dobrze, że wykupiliśmy tą umiejętność do robienia bomb z karnistrów. Więc teraz to się może przydać. No to jest do podpalenia. Ale zadziałało. Wybuch to wybuch w sumie. No i ten ogień zgaśnie. Żebyśmy się przypadkiem sami nie podpalili. To chyba mogę wziąć, bo... A nie, bo tylko szmatę wykorzystałem. No to sobie spoko jest, bo możemy robić bomby z puszek, z materiałów wybuchowych i ze szmatek z karnistru, także to jednak jest poniekąd trochę przydatna rzecz. Odblokowano łuk, też go zobaczymy. Okej, czyli tutaj już nic nie zabierzemy z tej jaskini, to raczej będzie wszystko. No szmatek mamy dużo akurat. No skór nawet już trochę żeśmy pozbierali. Dobra, wracamy tą, wracamy tę misję tą zakończyć. E, zobaczymy jeszcze, jakie umiejętności możemy kupić. No, skocz Lara. Idziemy tę misję zakończyć.
Znalazłaś ptaka? Potrzebujemy tych komunikatów. Bez nich jesteśmy jak ślepcy.
W końcu znalazłam twojego ptaka. Oto komunikat, który miał ze sobą.
Tak. Dokładnie to, czego potrzebujemy. Linie zaopatrzeniowe, trasy patroli. Przygotujemy zasadzkę. Jesteśmy twoimi dłużnikami, Laro. Wszyscy.
Cieszę się. O, jakaś część do strzelby. Dobra, i powiedzmy, jak to, to wygląda. Grobowce trzy. Hmm. No, grobowiec pewnie będzie w tej części, tak mi się wydaje. Misję jeszcze mam jedną, a ona będzie, będzie tutaj pokazana. O, patrzcie, tu jest misja się pojawiła. To ją wykonamy. Wyzwania. No to jedno wyzwanie to jest właśnie z tym, z tymi flagami, ale nie mamy noża, a te kolejne możliwe, że się w tej części pojawi. Skrzynia to się znajdzie. Skoro już mamy wszystkie artefakty też. Okej, no freski to też jest poniekąd też monolit, którego na razie nie możemy przeczytać, bo mamy same słabo, znamy słabo język rosyjski. Okej, nie ma tragedii, jakoś to będzie.
Wykonamy tę misję poboczną. E, I myślę, że w następnym odcinku już chyba raczej już w stu procentach chyba pójdziemy e, już fabularnie do przodu. Tutaj jeszcze jakiś łuk e, nam wskoczył do ekwipunku. Oddech śmierci. I czym te łuki się różnią? Aha, niczym. Po prostu ten jest jakby zmieniona kolorystyka i nazwa, ten zwyczajny po prostu łuk bloczkowy. Dobra. Więc sobie weźmy... O, który był mój łuczek? Ten był mój łuczek. Dobra, weźmy sobie go. Eee, część te szmatki potrzebowałem. Dobra, ulepszmy to. Tu też tam się coś pojawiło. O, tu jakieś, to, aha, to w sumie na razie mnie nie interesuje. I tak gram rewolwerem. Mm, Okej. Tak to zostawmy. Dobra, te umiejętności sobie zobaczmy. Co by tutaj wykupić? Coś mam zablokowane. O, to mnie interesuje, to misja grzybkowa mnie też nie interesuje. Kurczę, już nie, nie za bardzo mam tutaj pole do popisu z tymi umiejętnościami. Eee, no weźmy sobie w takim razie tą umiejętność gruba skóra. Będziemy bardziej odporni na obrażenia. I to też już nam się odblokowało, także super, dobra. Dobra. Idziemy teraz zrobić tą ostatnią misję w tej lokacji. Gdzie ona jest? Gdzieś na dole. O kurczę, pieczone. Tego nie było. Chyba. Gdzie jest ta misja? Na dole, tutaj w tej jaskini chyba.
A faktycznie.
A, wróciłaś. Przydałaby się nam twoja pomoc.
O kurczę, co to jest za mapa? Albo mi się wydaje, albo to jest mapa wyspy z pierwszej części. Taki smaczek fajny twórcy dodali. No ciekawe to jest.
Hej! Sowieci porzucili to miejsce w pośpiechu, zostawiając swoje rzeczy po całej dolinie. Użyj ich dobrze. Podczas deszczu jelenie zbierają się razem pod drzewami. To dobry czas na polowanie, jeśli nie boisz się przemoknąć.
Najeźdźcy zajęli większość wschodniej doliny. Musimy powstrzymać ich przed dalszą ekspansją.
Do polowania możesz wykorzystać ambony. Są rozsiane po całej dolinie.
Chcę pomóc. Co mogę zrobić?
W pierwszej kolejności musimy dowiedzieć się wszystkiego na temat najeźdźców. Potrzebujemy informacji, które możesz zdobyć w starym więzieniu. Nie będę kłamał, będzie niebezpiecznie, ale te informacje są warte ryzyka. Pomożesz nam?
No oczywiście. O, tłumik do karabinu dostajemy.
Pójdę tam, gdy tylko będę mogła.
Będę tu czekał. Jeszcze jedno. Dziękuję.
No proszę, dostajemy tłumiczek do karabinu. Eee, ja sobie to odznaczę. Okej, patrzcie, czyli musimy wróci-, wrócić do tej lokacji. Ciekawe. Nawet nie wiedziałem, że tam można powrócić w ogóle. Dobra, idziemy zobaczyć, co tam się dzieje. No niestety chyba z tego, co widzę, to <laughs> nie ma szybszej drogi, więc trzeba znowu lecieć naokoło. Egzotyczne zwierzę znowu. Mam cię. Bingo. Skórka zawsze jest przydatna. Czy przydatna, zawsze się przyda. Cyk do góry. Dobra. A tak normalnie nie wskoczę? Też wskoczę. Nie trzeba na te drzewo specjalnie wskakiwać. Dobra, teraz w lewo.
Tutaj nie przyjdziemy. Trzeba mieć tą umiejętność yy, wbijania strzału jakby i skakania po nich. No to później raczej tę umiejętność zdobędziemy. Dobra. Tak sobie myślę, czy może czegoś faktycznie kupię z tego sklepu, bo ja mam pewną obawę, że ten sklep chyba znika chyba po jakimś czasie, ale nie jestem pewien. Zobaczmy, co tam w ogóle... O, tu już mam części, sobie weźmy. Bo wcześniej tego nie mogłem zebrać. Dobra. Czy jakąś skrzyneczkę jeszcze zostawiliśmy? Chyba nie.
Znalazłaś więcej złotych monet? Chyba zaczynają nabierać podejrzeń.
Zobaczmy, co on tutaj ma.
Może będę musiał szybko zniknąć.
To raczej nie, bo to zrobię takie przyspieszenie sobie możliwości rozbudowania broni. To mnie też nie interesuje. Też jakieś słabe. No, granatnik to jest ciekawa rzecz. Wyciągarka linowa i tu mi do pistoletu. Hmm. Tu jeszcze mamy bronię. W sumie no tłumik jest też ciekawą opcją, no ale przecież zawsze można z łuku zabić po cichu. Weźmy tą wyciągarkę jednak.
Już od dawna miałem na to oko.
No teraz będzie to wszystko szybsze, że tak powiem, podróżowanie. Dobra, wiecie co, bo jednak nie zdążymy tej misji też zrobić. Im, im dłuższy odcinek, tym yy, dłuższy montaż. A chcemy, żeby odcinek jeszcze dzisiaj wleciał. Dobra, zapisało się. No nic. Yy, dziękuję wam za oglądanie. W następnym odcinku zrobimy tą misję. Raczej będzie chyba krótka. No i pójdziemy już fabularnie do przodu. Więc jeszcze raz dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w następnym odcinku. Na razie i cześć.